Jesteśmy w Popowie, niewielkiej wsi w powiecie międzyrzeckim, niewielkiej, ale znanej niemalże w całym kraju. A to za sprawą tysięcy migocących światełek, w które mieszkańcy Popowa w okresie świąt Bożego Narodzenia przystrajają swoje domy, płoty, drzewa. Jednym słowem, wszystko, co jest do przystrojenia, w Popowie jest przystrojone. Udajemy się na wieczorny spacer po Popowie, aby pokazać Państwu te przepiękne iluminacje świetlne.
Zgodnie z ubiegłoroczną obietnicą odwiedziliśmy pana Jacka Frasa. Witam pana serdecznie.
Witam również.
Duże zmiany, ale zanim o to zapytam, w ubiegłym roku tutaj stała buda psa. Buda teraz stoi tam. Pies nie błądzi?
Nie, nie błądzi. Nie błądzi, bo musiałoby zajść taka zmiana, bo ten właśnie szczyt został inaczej ustrojony i ta właśnie buda nie pasowała tu. Musieliśmy ją przenieść w odpowiednie miejsce, a nie wyrzucić stąd. Bo to już jako domek jest do ubrania.
Ale pies tam mieszka oczywiście.
Nie, pies nie mieszka.
Aha, czyli buda tylko ozdobna.
Dla ozdoby. Buda tylko jest dla ozdoby. Kiedyś mieszkał, ale teraz już nie mieszka. Mamy pieska, ale ten piesek nie mieszka w budzie. Ale buda została.
Duże zmiany, dużo nowych elementów, chociażby te skarpetki, ta witrynka. Co jeszcze nowego?
No, zmieniło się. Inaczej zostało to drzewo ubrane, ten świerk. Została ta szopa inaczej przystrojona. Jest dużo zmienione, bo z zeszłego roku było więcej w bieli. Wystrój był większość w bieli, a w tym roku jest dodane trochę kolorów. Zielony kolor jest dodany dość dużo, bo te wszystkie krzaczki poszły na zielono. To jest pomysł żony. I tak jak żona pomyśli, tak trzeba pracować.
A mnie to zastanawia, jak wy kupujecie te lampki? Tak wchodzicie do sklepu i zmiatacie z półek. <laughs> Jak się odbywa zakup?
Nie. Zakup lampek odbywa się internetowo. Szukamy w internecie i po sezonie zawsze są ceny idą na dół. I w ten czas można sobie wybrać dobre i tanie lampki.
Na jutro jakaś niespodzianka.
Planujemy na pierwszy dzień świąt postawić domek dla Mikołaja, który przybędzie z krzyża, jak co roku. I będzie wręczał dzieciom paczki.
Taki żywy, prawdziwy, najprawdziwszy Mikołaj w czerwonym ubraniu jutro wręcza wszystkim
Nie jutro, w pierwszy dzień świąt.
Pierwszy, przepraszam, jutro jest Wigilia, w pierwszy dzień świąt.
Tak.
Ale paczki tylko dla dzieci z Popowa, czy dla wszystkich dzieci?
Dla wszystkich, kto przyniesie paczkę, żeby Mikołaj wręczy, tam wręczy Mikołaj dziecku paczkę.
Ja też mogę liczyć, czy nie? Grzeczna byłam.
No to zobaczymy, jak Mikołajka pozwoli.
Dziękuję za rozmowę i zapraszamy do Popowa.